Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony oczywiście Przemo FUT, witam was w kolejnym odcinku, gdzie naprawdę dużo się działo, pootwieraliśmy paczki z gwarantowanym tocem, na przykład Premier League, ale też z niższych lig angielskich i trafiony dwa razy ta sama karta, ale naprawdę genialna karta, gdzie będzie w moim głównym i podstawowym składzie robić różnicę, jak i na koncie Road to Glory, tam też składzik złożyłem naprawdę niesamowity. Jeszcze taka mała informacja, włączyłem y, wspieranie kanału, także jakby ktoś był zainteresowany, to możecie zobaczyć ten przycisk wspieranie kanału, może was zainteresuje któraś opcja, ale ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobra, zobaczmy, zdecydowałem się kupić pięćset FIFA Points. Wiem, że to jest straszna głupota, ale otworzymy niezbędnik tots Premier League. Zawiera dziesięć rzadkich złotych piłkarzy z Premier League, w tym jednego o cenie osiemdziesiąt cztery plus. I tym osiemdziesiąt cztery plus jest mój Mohamed Salah. dwadzieścia pięć złotych za Lorisa to raczej nie był dobry deal. Chilwell, Loris i dwa duplikaty. Lipa. Tots? Nie, co to jest? osiem trzy, dobra, ten typ, ale to nawet na Quixel nie da, bo to jest niewymienne. Zobaczmy tą pakę. Dawać tego Salaha. Mohamed Salah w wersji Łeje. Gratulacje.
Gratulacje!
Zobaczmy, czy jest Totsik? Jest U C L, czyli Mahrez. Nie, Lindelof. Obrońca spoko nawet, ale dwa walkouty. Raczej, raczej za tyle foderów trzeba na to dać. To się raczej nie zwróciło. Paczka osiemdziesiąt trzy plus razy dwa za jakiś tam segment. Zobaczmy. Jest Totsik, ale czy z Premier League? Nie, to nie z Premier League, to jest dziewięćdziesiąt jeden overall, więc do S B C jak będzie jakaś ikona, to będzie w sam raz. No jeszcze Theo Hernandez, nie Theo, tylko jego brat. Lucas Hernandez, wracaj do zdrowia. Znowu jakaś paczucha z, z rozbudowy. To jest chyba codzienne logowanie. No i znowu jest tots, co jest grane? Ale dobra, no przez to, że dodali te totsy z e, lig angielskich niższych, to te totsy lecą tak naprawdę w co drugiej paczce, nawet beznadziejnej. No ale to jest naprawdę duży, duży plus, bo mamy znowu foder. Zobaczmy sobie paczkę osiemdziesiąt jeden plus razy jedenaście z Premier League. Jeszcze dzisiaj będą takie w tym odcinku około sześciu takich paczek, jak nie więcej. Także przepalimy pierwszy skład i zobaczymy, co wypadnie za całość. Drugi skład również teraz przepalamy. Trochę musiałem na to wydać niestety, ale, ale mamy rozbudowa jedenastu piłkarzy z Premier League osiemdziesiąt jeden plus. Myślę, że szansa na jakiegoś totsa jest dosyć spora, ale czy będzie właśnie taka karta? No jak będzie tots, to wiadomo, że to będzie z Premier League, tylko proszę. Nie, to jest Motm?
O, Mahrez, dobra, jest Mahrez, to jest overall osiem dziewięć. Ciekawe, ile on kosztuje. Za chwilę zobaczymy. Oprócz niego Arnold. No ta paczka raczej taka, taka średnia, dwa walkouty, raczej średnio. Jesteśmy już na moim koncie Road to Glory, gdzie też zrobimy sobie tą paczkę osiemdziesiąt jeden plus razy jedenaście, przepalam Kochlera, trafionego z Pika Hero. No i w sumie dwa jakieś foderki wymienne musiałem dokupić, a końców mam dużo, no bo yy, wbiłem jedenaście winów, przepraszam, <laughs> szesnaście winów, to aż nie dowierzam dalej, że tyle wbiłem. Wbiłem szesnaście winów na tym Road to Glory. Proszę, mamy walkoucik z jakiejś beznadziejnej paczki, może nie, nie był to Mbappe, jest to Lori, ale foder jak znalazł. Więc czas teraz otworzyć za całość. Paczka jedenastu piłkarzy Premier League. Jest moment. Son! Jest! Tak! Tak, na to konto on jest idealny. On będzie, ile on kosztuje? sześćset siedemset koła, przecież na tym Road to Glory potrzebowałem napastnika, chciałem kupić Izaka w ogóle, fantasy. Teraz mamy Sona, on chyba jest dwa razy lepszy niż ten Izak. Na pewno dwa razy więcej kosztuje. Wow, jeszcze coś się rozsumie, ale sześćset koła, nie no, ten zawodnik jest idealny. Jaki ja mam drop w tej Fifie, to jest po prostu niesamowite. Otwórzmy sobie tutaj na Road to Glory jeszcze tę paczkę ośmiu piłkarzy Premier League, rozbudowę. Powiem wam, zrobiłem już ich ponad dwadzieścia i nic totalnie nie oddaję z tego, ale dobra. No, jednak nie oddało. <laughs> Wiecie dlaczego? Bo już to jest duplikat na moim koncie, trafiłem go trzy razy na tym Road to Glory, więc będę musiał gdzieś go przepalić. Szybko znalazłem S B C, gdzie mogę się pozbyć właśnie tego Zinchenko. Jest to Alain Saint-Maximin. No długo będę go pewnie robił, ale na szczęście jest na niego dziesięć dni, także jak jakieś paczki foderkowe wezmę, na przykład z karnetu, na przykład paczkę piętnastu, dwudziestu pięciu nawet piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus, to na pewno tego Alana zrobię za darmo, a do tego składu, gdzie mam praktycznie cały skład Premier League, który za chwilę wam pokażę, będzie on po prostu jak znalazł. Drugi skład na Alana również przepalony, przepalam Odegaarda, tego nie widzieliście, jak go trafiam, ale trafiłem z drugiej paczki jedenastu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus z Premier League, ale to otwierałem to wczoraj w nocy na webapie, więc nie mam tego nagranego. No ale trafiłem go, oprócz niego jeszcze trafiłem innego zawodnika, w ogóle dwa tocy w jednej paczce, ale za chwilę zobaczycie, kto to był i za chwilę w ogóle wam pokażę składzik na tym Road to Glory, a tu w paczce ekrany jakieś. Hakimi nie, Ziyech. No więc skład na tym Road to Glory wygląda następująco. Ten zawodnik, którego trafiłem łącznie z Odegaardem w jednej paczce, jest to Harry Kane. No niestety jest drewnem, ale w każdym meczu jak na niego gram, to mnie niszczy, to go potestuję, bo mam jeszcze tego Watkinsa, w razie czego mogę dać Watkinsa, tutaj nie ma problemu, ewentualnie dać jakiegoś Watkinsa na przykład za, za tego Cola, bo on jest raczej taki średni, ale powiem wam, ten skład myślę, że jest solidny, no jak na jeden dzień grania tylko FUT Champions. E, pewnie zastanawiacie się, czemu kupiłem Mateusa za sto sześćdziesiąt tysięcy, ale stwierdziłem, że ten Casemiro ma w sumie takie fajne statystyki na S O, no bo tego zwinność, równowaga oraz strzelanie to na pomocnika to jest raczej tak słabo, a chciałbym wykorzystać jego obronę i fizyczność na środku obrony, więc po prostu pokażę wam, jak to wygląda y, for, własna taktyka. W grze wygląda to następująco. Gram właśnie Bruno i Mateusz na S P D, Danilo, Casemiro S O, Boki, pomocy Martinelli, Cole, Napan, Napad, Son i Watkins lub właśnie Kane. A co jeszcze chciałem wam pokazać? No kogo kupiłem? Kupiłem jeszcze Martinellego za trzysta siedem tysięcy. On obecnie chyba więcej nawet kosztuje. No tak mniej więcej trzysta dwadzieścia kosztuje. A te trafy z pików to widzieliście. No oprócz tego jeszcze kupiłem właśnie Lotara Mateusa, więc ten skład no jest jeszcze niesamowity Sonic. Ten skład wygląda naprawdę potwornie. Jak na jeden dzień grania to jest naprawdę, naprawdę top. No dobra, mamy, mamy już Palinię, mamy y, Mitomę i jeszcze mamy do wyboru, no może nie do wyboru, ale odblokowanego Okocze, także trzy potężne fodery. Na bocznym koncie ten Mitoma wygląda potężnie, więc go zrobię, ale to jest główne konto, więc na razie na głównym go sobie odbieramy. O, mamy to co? Nie no, żartuję, Hero to jest oczywiście no, troll, który, który chyba nie wypala. Także mamy Okocze. No jeszcze teraz wybierzemy, wybierzemy sobie, patrzcie, dwa, dwa tocy w jednej paczce. Tego jeszcze nie było. Mamy toca Japończyka, L S. Co to może być? No ale mamy tego Mitomę. On naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie wygląda. Jako zmiennik, może go dam. No i Palinia, Palinia na S O może by coś pociągnął, ale na tym S P D to taki, taki słaby Casemiro bym. Nawet podobne staty ma, ale jednak Casemiro jest lepszy. No i mamy, mamy idealnie godzinę dziewiętnastą, patrzymy co jej, czy w końcu będzie ikona. No, jest Alisson, tak jak mówiłem. W sumie, ej, jakie... W... Dobra, ja go może zrobię do składu, ponieważ, jak wiecie, mam Van Dijk'a, a nie ukrywam, Jerzy Dudek jest taki sobie, więc tego Alissona może zrobię. Ale mamy nadzieję, że... Dobra, jest jeszcze to rozbudowa to z Premier League, to sobie zrobimy. I czy jest ikona? Jest rozbudowa to z, z tych niższych lig angielskich, to też sobie zrobimy. Czy jeszcze jest coś? Czy jest ta ikona wymarzona? Czy jest rozbudowa to, to już było? Nie ma. Nie ma, szrocik sandali. Okej, zrobiłem paczkę mm, Totsa, gwarantowanego Totsa z tej niższej ligi angielskiej, która jest z trzech. E, nie mam pojęcia, co to jest dobrego tra- do trafienia. Na pewno jest João Pedro, ale czy oprócz João Pedro e, jest tutaj coś dobrego, to zobaczymy. Ja tutaj się na nic nie nastawiam, żeby po prostu był dobry foder. A może Brazylia nas zaskoczy tutaj. Okej, to jest ten słaby, jeden z gorszych. Myślałem, że na początku jak go zobaczyłem, że to jest Gitkers, ten co w Lechu był. Chociaż dziewięćdziesiąt jeden overall, e, druga liga angielska, staty cztery na cztery. Tak jakiś głęboki rezerwowy, w sumie staty ma fajne. Finezyjny strzał, strzał fałszem, ale oprócz tego to raczej on się nadaje do przepałkę tylko i wyłącznie. Ale zobaczymy, czy E A w nas wierzy, czy, yy, czy da nam coś dobrego z tej paczki jedenastu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Kaczmar mówi, że odda, nasz pierwszy wspierający, więc zobaczymy, czy, czy faktycznie odda. Ja chcę się cieszyć z Haalanda. Haaland, Haaland.
E, Trippier. No ale jest Totsik, jest Totsik. E, tylko że to jest duplikat, zapomniałem. I co ja mam zrobić z tym Trippierem? Powiedzcie mi, na co ja mam to przepalać? Także jutro dziewiętnasta streamek, zapraszam was bardzo serdecznie. Potwieramy paczki, paczki z ikoną. Może, jak będą, lub no gwarancje T O T S to na pewno będą z Premier League, ale teraz zobaczmy na Road to Glory gwarancję T O T S z niższej ligi angielskiej. Tutaj już jest ciekawsza sytuacja niż na moim głównym koncie, bo tutaj naprawdę kilka ciekawych zawodników może wpaść do składu. Tylko zobaczymy, czy tak będzie. Nie znam się na tych kartach, które są dobre, które nie. Także wiem tylko, że Brazylia jest dobra, więc zobaczmy Brazylię tutaj w tym Totsie. Kto tutaj będzie? Anglia, S O to będzie ten S O, którego już trafiłem za FUT Champions. Nie, no to na, na, na głównym koncie lepiej oddało niestety. Pierganini. Średnia, średnia, warty dwadzieścia tysięcy. A ja mówię, że się opłaca robić Alissona. W sensie mam Trippiera na duplikacie, więc muszę go przepalić. Na pewno potestujemy tego Alissona, dam wam znać jak śmiga. Ale zobaczmy najpierw te trzy paczki są, nie wiem za co, nie mam pojęcia za co te paki, ale trafmy w końcu tego Haalanda. Jak trafiam Haalanda, puszczam na full e, muzykę Haaland, Haaland, zbanują mi streama, zbanują mi odcinek, ale co z tego, trafmy Haalanda. Nie w tej paczce. Dobra, zrobiłem tego Alissona, dam wam znać jak broni, przepalam e, pakietę. W sumie tyle z ciekawszych kart. Alisson, e, czy on jest dobrym bramkarzem? Nie wiem, ale na pewno muszę przetestować, bo u mnie Dudek to jest jakaś padaka ostatnio. Muszę go po prostu wywalić. E, byle kto chyba będzie lepszy, a Alisson mam wrażenie, że mi się zgra z Van Dijkiem to ty idealnie, więc będzie dobry do tego składu. Otwórzmy te paki. E, zacznijmy może od tych słabych. Przejdźmy teraz gwarancja Totsa. Zobaczymy. Okej, jest ten sam typ co u mnie. Na głównym koncie. Fajny foder, ale teraz chyba ważniejsza paczka. No ale bez Totsa to tutaj, no Bernardo Silva, fajny foder. Ale o, jeszcze Lori, ale raczej nic fajnego. Dobra, zrobiłem, udało się zrobić dziesięć minut w tym pucharze, także mamy paczkę piłkarza osiemdziesiąt pięć plus, ale co ważniejsze, paczkę piłkarza Tots Premier League, więc to jest to, na co wszyscy chyba czekamy. Otwieramy raczej normalnie, tak zadecydował czat tutaj na naszym live'ie. Uuu, będą emocje. Otwórzmy paczkę piłkarza osiemdziesiąt pięć plus. Najpierw mamy to co też. No ale to będzie ten dziewięć jeden, ja chyba go mam. Czy ja go mam, czy ja go przepaliłem? Nie. Co ja mam zrobić z tym duplikatem? Miejmy nadzieję, że coś dobrego, ale najważniejsza jest ta paczka z Totsem, która za chwilę będzie. Ale najpierw taki na, jakoś, na smaczek. Może jakaś wróżba narodowości. Dobra, jest walkoucik, więc jest spoko. Mbappe.
Myślałem, że Dembele przez chwilę, ale by to był M Mekambe, to by był hit. No dobra, mamy fodder przynajmniej. Dobra. To jest ten moment. Pierwsza gwarantowana paczka piłkarza to z Premier League na moim koncie. Salah. Nie, proszę. W sensie git, w sensie git. To jest dobry traf. Zapomniałem, że przecież oddało. To jest fajny traf. Ja myślałem, że to duplikat. Wiecie czemu? Bo ja mam go na bocznym koncie. Ja mam go na bocznym koncie i myślałem, że, że to jest duplikat, ale myślę, że win. To z drugiej strony, z drugiej strony wam coś pokażę. Z drugiej strony wam pokażę mój skład i teraz chyba wiecie czemu, czemu ta moja reakcja nie była aż taka, taka aż dobra. Haaland po, Haaland, Haaland po roku w Korei. Ej, w ogóle, bo to miała być paczka z Totsem, Premier League, a to nie był, to nie jest Tots. To nie jest przecież Tots. Niby win, tylko, no patrzcie, Mbappe, od Mbappe nie będzie lepszy. Od Cruyffa, ile Cruyff teraz kosztuje tak z ciekawości? Tylko że Cruyff ma pięć sztuczek, nie no, Cruyff milion cały czas stoi z ceną. Od Jairzinho nie będzie lepszy. E, ewentualnie, no na ławkę go mogę dać, tylko za kogo na ławkę? E, za Eto może, Eto byśmy może na statki wystawili. No jeszcze to jest sprawa do rozważenia. A dobra, zobaczmy tą pakę. Czy totsik na zakończenie streamka? No i jest Hero. Polak, Rodak, Euzebiusz, Smolarek. Witam bardzo serdecznie w zespole. Mamy Hero. Co jest? Oddało. Hero i Sterling w jednej paczce. Wow, co jest? No wiem, że to dwadzieścia koła. Ginola, no to tylko Ginola byłby grywalny z zwykłych Hero. W ogóle mogliby na przykład do paczek zamiast tych zwykłych Hero dać na przykład World Cup. Albo te lepsze powoli. Ale no, paka, paka myślę, że topowa. No też myślałem, że Dudek. Zapomniałem, że Smolarek. Przez chwilę myślałem, że może Lewandowski. Ale Lewandowski tej karty jeszcze nie ma. Także dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego materiału. Myślę, że film zakończony w mocnym stylu z Smolarkiem i Sterlingiem w jednej paczce. Pamiętajcie, łapeczka w górę. I przypominam, że jest też opcja wspierania kanału, jakbyście byli zainteresowani, to możecie tam zobaczyć. No i oczywiście zapraszam was na live'a dziewiętnasta. Siemanko, cześć.